Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. Dziś horoskop dla skorpionów na wrzesień. Ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli chcesz zadać moim kartom pytanie, jeśli chcesz skorzystać z możliwości sesji indywidualnej ze mną, napisz na adres tarocistkaewelina małpa gmail kropka com w celu uzgodnienia szczegółów. Cennik czytań znajdziesz na mojej stronie, do której podałam link w komentarzu pod filmem, także zapraszam do zaglądania. Moi drodzy, przejdę może najpierw do sfery zawodowo-finansowej. Jak wygląda ta sfera na wrzesień? Drogie skorpiony, tutaj jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o pieniądze, to pokazuje mi się pewnego rodzaju rozczarowanie pracą, może szefem, może nie tak widzieliście swoją przyszłość w tym miejscu, w którym jesteście. Niektóre skorpiony będą, będą się odcinać, będą zamykać pewne rozdziały zawodowe tutaj, tak? Po to, aby rozpocząć coś nowego. I ważna informacja, nie, nie podejmuj decyzji pod wpływem emocji. Tutaj należy zachować zimną krew i tak naprawdę logicznie podejść do, do tej sfery życia, dlatego że emocje mogą zaburzyć, zaburzyć wszystko. Także przeanalizuj sobie dokładnie, podejść bez emocji, żeby, żeby wam się to, żeby wam się to opłaciło, żeby wyszło dla, dla waszego dobra, żebyście nie, nie ponieśli jakiejś straty, prawda? Bo, no bo, no bo po co? Można, jeżeli można tego uniknąć, to, to właśnie tutaj karty mówią o tym, żeby podejść do spraw zawodowo-finansowych logicznie, nie pod wpływem emocji, nie odcinać się pochopnie od, od pewnych sytuacji, tylko przeanalizuj, zastanów się i wybierz najlepszą dla siebie drogę, tak? Tu jest dosłownie taki, taki przekaz dla, dla skorpionów. Jeżeli wy, wybierzesz, no właśnie, jeżeli um, dokonasz wyboru logicznie, to i jest bezpieczeństwo finansowe i bezpieczeństwo zawodowe tak naprawdę. I to tak samo się ma do osób, które szukają pracy. Logicznie. Logicznie należy podchodzić, nie na zasadzie, no bo mi się tutaj nie podoba, bo ludzie są niefajni, na przykład ja nie chcę tam pracować, czy jednak nie podejmę tej pracy. Nie tędy droga. Tutaj myśl logicznie, to nie ma znaczenia w tym wypadku akurat, Karty pokazują, to nie ma znaczenia, bo nawet jeżeli ludzie są niefajni w danym miejscu pracy, to nie znaczy, że to się nie zmieni. Tutaj należy podejść logicznie, czy to mi się opłaca, czy jest to praca, którą chcę wykonywać, czy praca jako praca mi odpowiada, tak? W taki sposób. Nie czy atmosfera mi odpowiada. Oczywiście to jest bardzo istotne, ale tu karty pokazują, że w tym momencie nie masz na to zwracać uwagi, ponieważ, no właśnie, może być tak, że to za chwilę się zmieni. Personel się zmieni, tak? Osoby, z którymi będziesz pracować, się zmienią. Może Twoje stanowisko pracy się zmieni, tak? Tutaj właśnie w taki sposób podejść. Sprawy uczuciowe. I tutaj jest ciekawie, bo pokazuje mi się pewne sytuacje z przeszłości mogą powrócić. Tu może być tak, że osoba pewna z przeszłości może powrócić. I tutaj mi się pokazuje jako relacja z przeznaczenia, relacja karmiczna, czyli coś do przepracowania. Być może osoba ta powróci po to, żeby przepracować z nią, z nią jakąś sytuację. Nie oznacza to, że z tego od razu będzie jakiś cudowny związek. Nie, nie o to tutaj chodzi. Może chodzić w niektórych przypadkach, choć bardzo rzadko. Um, może być tak, że pewne historie zaczną się powtarzać, ponieważ macie coś jeszcze do przepracowania. Coś jeszcze jest do przepracowania, co może korzystnie wpłynąć na wasze życie uczuciowe. Tak? Jeżeli jesteś osobą, osobą w związku, to może pewne historie się zaczną powtarzać. Może jakaś historia z przeszłości powróci, niekoniecznie związa-, może to być osoba, może to być jakaś historia z przeszłości. Dać o sobie znać, którą, której jeszcze nie przepracowaliście. Pojawi się na nowo ta historia i tutaj trzeba będzie coś może naprawić, do czegoś podejść trochę inaczej. Takie historie, no, ma to związek z przeszłością. Pewne sytuacje z przeszłości, bądź pewne osoby z przeszłości, bądź pewna osoba z przeszłości powróci po to, żeby przepracować pewną, pewną lekcję. Dosłownie, może w taki sposób. Coś trzeba przepracować jeszcze tutaj w sferze uczuciowej. Um, może jest to coś, czego unikaliście, może nie mieliście możliwości e, przepracować e, tego. Natomiast karty pokazują też, jeszcze taka informacja tu się pojawiła, aby um, podejść do tego z rozwagą, niczego nie przyspieszać, nie niecierpliwić się, ponieważ wszystko się okaże, wszystko się rozwiąże we własnym czasie.
Mam nadzieję, że to ma sens. I ogólna energetyka. No i po raz kolejny pokazuje mi się powrót. Pewne sytuacje będą powracać. Ważne jest, żeby zachować spokój, a te sytuacje pojawią się po to, ponieważ dosłownie nie zostało coś przepracowane. Coś nie zostało przepracowane. Trzeba będzie to przepracować, żeby dopiero to zostawić w przeszłości, zatrzasnąć za, to, za sobą drzwi i ruszyć do przodu. Także no, wrzesień zapowiada się pracowicie, drogie, drogie skorpiony, ale tutaj pod względem emocjonalnym właśnie też, emo-, emocjonalnym, uczuciowym. E, także tutaj praca również nad sobą. Moi drodzy, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, łapki w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.